Siemanko wszystkim na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie wulkany, które są tam. O. Przetestujemy sobie takie wulkany od Piromaxa, gdzie trzeba za taki wulkan zapłacić od 5 do 8 zł za dwa małe wulkaniki. I zaraz wam powiem, co tu jest jeszcze napisane. Kod produktu PXF 208 Fontana, klasa druga, Piromax, Neku mają 30 gram na dwie sztuki. Zobaczycie sobie efekty sami, a więc to mamy omówione. Dzisiaj zrobimy sobie taki jeden duży taki, jak to powiedzieć, <clears throat> no jeden taki duży test wszystkich. Dobra, lecimy teraz z wulkanem od Triplexa. Wulkan od Triplexa, Gold Crackling, przepraszam, pomyłka była przedtem. I za Gold Crackling co on posiada? Znaczy ile neku? 40 gram neku. Czyli plus minus 20 sekund czas działania. Cóż więcej? F2, czyli klasa 2. Strzałką w tą stronę do góry. I za taki oto wulkan trzeba zapłacić około od też chyba bodajże 5 do 8 zł. Teraz wam już nie powiem, ale chyba tak było. A za ten malutki trzeba zapłacić około od 3 do chyba maksimum gdzieś 6 zł, ale to nie jestem pewien. Elbrus, wulkan Elbrus, też od Triplexa. Też od Triplexa, 15 sekund czas działania, 12 gram na NWP-ku, zobaczcie. NWP. A ten posiada też jest NWP. Zaraz to zobaczymy. Nie, ten jest CE. A więc cóż, jeden taki duży test wszystkich trzech wulkanów. No widzicie, tu będą dwa, nie? Możemy sobie otworzyć już.
Żeby nie było, że oszukuję, że w pudełku mówię, że dwa, a jest jeden, bo sobie ciągnąłem. Sami widzicie. Więc co? Bierzemy się do testu. Dobra, tego jeszcze nie było. Jak testuję wulkany w bunkrze. Tam sobie zostawiłem. Mam nadzieję, że nikt mi nic nie powie. Przetestujemy sobie tu. Ale wiecie co? Wiecie co? Najpierw sobie jednak chyba wezmę te wulkany ze sobą. Chociaż tu je postawię sobie. Lecimy z malutkim od Piromaxa. Patrzcie, bezpieczniki. Wow. Wiecie co? Nie będziemy dalej wchodzić. Tu jest dosyć ciemno. Przetestujemy sobie tutaj. Zobaczymy. No. Zapach siarki o poranku. Lecimy z kolejnym. Czyli to był kraklingowy. Widzieliście? Crackling. Tu mamy nasz wulkan. Wiecie co? Sobie ustawię zaraz manualną ostrość. A tego sobie odpalimy tu.
Ładnie daje. Ładnie daje. Aż się boję tych większego odpalać. Wiecie? Aż się boję. Aż się boję odpalać go, ale kurde wiecie. Żeby nie było, że Piterix jest śmieciarz, to później posprzątam to. Zobaczcie, jakie duże pomieszczenie. Tu sobie odpalimy. Ja pierdolę. Fajny. Fajny, fajny. Idziemy sobie po ostatniego.
Teraz odpalimy sobie wulkan Gold Crackling, a przedtem był Elbrus. Zobaczcie, jakie oszustwo, widzicie? No. Pozbieram sobie już od razu. Glinka się sypie. Do tamtego nie podchodzę na razie. Jeszcze stół. Muszę pozbierać śmietki. No. Powiem wam, że wulkany kozackie. Wulkany kozackie. Tego jeszcze nie było. A więc dobra, ja podbieram sobie śmietki i widzimy się na mowie końcowej. A więc poukładam sobie wszystkie wulkany. Zobaczcie sobie teraz sami. Małe... Przybliżę sobie trochę. Małe wulkaniki. Mogę ocenić tak na... Małe wulkaniki mogę ocenić na piątkę. Piąteczkę mogę im dać. Fajne wulkany. Elbrusa wulkan. Fajne złote, złote fajne iskry. Też crackling.
Oczywiście nie mogę ocenić pod kątem wysokości, bo tutaj były pomieszczenia niskie i dlatego nie mogę ich ocenić pod kątem wysokości, ale takie inne odpalanie wulkanów, na przykład w bunkrze. Oczywiście nie gdzie słoma, nie? Tam nie było słomy. Żeby nie było, Piterix, odpalałeś tam, gdzie słoma. Nie, nie odpalałem tam, gdzie słoma, patrzyłem tam, gdzie jest bezpiecznie, gdzie się nic nie zapali. A więc tego wulkanika Elbrus mogę ocenić na piątkę z plusem, a tego mogę ocenić na Gold Crackling, czyli złoty crackling mogę ocenić na szóstkę. Nawet szóstkę z plusem bym dał. Szóstkę z plusem mogę dać. Muszę sobie zmniejszyć. Nie w tą stronę. A więc taki krótki, fajny odcineczek, gdzie odpalałem wulkany w bunkrze. Tego jeszcze nie było chyba na kanale YouTube'a. Nie wiem. A może było? U kogoś gdzieś tam? Ktoś kiedyś wymyślił. Więc to jest taki początek nagrywania. A więc z tego miejsca Wam życzę wszystkiego dobrego w ten wielkanocny dzisiejszy dzień. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli Wam się podobał odcinek. I nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i kliknijcie dzwoneczek, który gdzieś się pewnie do góry wyświetli. A ja się teraz z Wami żegnam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie.
Eat in the morning.